Cześć, tu Rozkoszny. Zbliżają się święta i jak wiadomo, książka zawsze jest dobrym prezentem, szczególnie ta kulinarna, z pięknymi zdjęciami, fascynującymi opowieściami i przepisami, które wracają do nas jak bumerang. Pod ostatnim filmem Q&A poprosiliście mnie, a w zasadzie ja was zapytałem, czy chcielibyście film z moimi ulubionymi książkami kucharskimi. Moje ulubione książki kucharskie, o, to jest temat na cały film. Kurnia, powiedzieliście, że tak, więc oto on i trudno wybrać moje ulubione książki kucharskie, bo jest ich naprawdę wiele. Praktycznie wszystkie, które mam, a mam ich całkiem sporo, są dla mnie w pewien sposób wyjątkowe, bo właśnie w taki sposób klasyfikuję, czy książka jest dobra, czy niedobra. Książka, do której wracam, która mnie jakoś dotknęła. I muszę zaznaczyć tu, że nie wiem, czy to jest niestandardowe, czy standardowe, ale ja książki kucharskie czytam po prostu jak książki, prawie jak powieści, bo zaczynam od pierwszej strony, a kończę na ostatniej, czytając każde słowo w niej zawarte i w ten sposób mam wrażenie, że poznaję całą wrażliwość autora i to, co chce nam przekazać. Książki kucharskie dzielą się na wiele kategorii. Są książki, które nas czegoś uczą, uczą technik, połączeń. Są książki, które zawierają po prostu przepisy i nie mają żadnego tematu przewodniego. Są książki celebrytów, są książki na specyficzne tematy typu chleb, pizza, albo które po prostu zabierają nas w inny świat. I to chyba jest moja ulubiony typ książki kucharskiej. Ale już przechodząc do tych tytułów, które wybrałem, zaczynam od leksykonu smaków Niki Segnit. Jak widzicie, jest to książka całkiem zużyta. Pożółkłe strony, wszędzie tutaj są jakieś kawałki czekolady, masła, wszystko jest umursane, bo faktycznie sięgam po nią dość często. I kiedyś dostałem pytanie od dziennikarki, jaką książkę zabrałbym na bezludną wyspę, jedną książkę zabrałbym na bezludną wyspę, albo jaką bym uratował z domu, gdyby wybuchł pożar. I po zastanowieniu wybrałbym leksykon smaków, z tego względu, że to książka, która po pierwsze uczy i pokazuje, bo jest to książka, która jest zebraniem 99 składników i rzeczy, które do nich pasują. I nie jest to napisane w żaden sztywny sposób. Niki ma świetny brytyjski humor, wykazuje, dlaczego akurat te dane składniki do siebie pasują, a dlaczego nie, powołując się na innych szefów kuchni, na chemię, na przeróżne rzeczy. I jest to świetna lektura nawet do poduszki, jeśli lubicie sobie wyobrażać, jak coś może smakować. Więc na pewno tak. I muszę powiedzieć, że dostałem nawet od Niki, bo kiedyś robiłem z nią wywiad, dedykację i nie mam pojęcia, co to jest napisane. <laughs> To tak, leksykon smaków dla tych, którzy chcą poszerzyć swoje horyzonty albo nawet po prostu poczytać dobrą kulinarną literaturę. Idąc dalej, książka Davida Lebowitza Moja kuchnia w Paryżu. Jeśli miał wybrać idealną książkę kucharską, która jest idealnie napisana, taki przykład, do której nawet ja dążyłem, to właśnie jest ta książka. David Lebovitz jest Jednym z pierwszych blogerów, którzy działali w historii internetu i mieszka też w Paryżu. I właśnie o tym jest ta książka, o jego życiu w Paryżu, o przeprowadzce tam, o tym, jakim Paryż jest tak naprawdę miastem, jest miastem wielokulturowym. Tutaj zupa cebulowa pod grzonkami z tonu Gruyera miesza się z tadżinem czy też babą ganusz bliskowschodnią, więc po pierwsze te przepisy są bardzo dobre. Wiele z nich na zawsze zagościło u mnie w menu, na przykład mus czekoladowy z solonym karmelem z tej książki jest prawdopodobnie moim ulubionym musem czekoladowym, a po drugie, tą książkę się po prostu bardzo dobrze czyta. David jest świetnym pisarzem i tą książkę też będziecie chcieli czytać do poduszki, więc na pewno każdego ucieszy. Diana Henry, How to Eat a Peach. Książka niestety wydana tylko w języku angielskim, a w zasadzie nie przetłumaczona na język polski. How to Eat a Peach, jak widzicie, okładka jest mechowata, dokładnie jak skórka brzoskwini. I to jest chyba książka, którą najbardziej cenię za kreatywność i za ideę na tę książkę. Jest to zbiór menu, czy jadłospisów, historii i miejsc, które łączą się z jedzeniem w historiach autorki. Diana Henry jest jedną z najlepszych pisarek kulinarnych, moich autorytetów, więc tą czytam książkę z zapartym tchem. Przepisy są bardzo eleganckie, trochę wyszukane, takie dokładnie, jakim chcielibyście zachwycić kogoś na proszonym przyjęciu. Więc dla tych, którzy szukają czegoś zupełnie nowego, to jest właśnie dla nich książka. Niestety dalej literatura, która jest wydana tylko w języku angielskim. Jest tych książek 4, <laughs> bo nie potrafiłem wybrać jednej. I nie jest to sama, to nie jest książka kucharska, a kulinarna. Są to powieści. Powieści Ruth Rachel. Ruth Rachel jest byłą krytyczką kulinarną New York Timesa, redaktor naczelną legendarnego magazynu Gourmet, który już nie funkcjonuje i w moim odczuciu najlepszą pisarką kulinarną w historii dziejów, moją ulubioną na pewno. I te książki, które są fascynującymi autobiografiami, opisują jej życie, które przeszło od testowania wszystkiego w domu rodzinnym kilka razy i bardzo dokładnie przez to, że matka Rachel miała chorobę dwubiegunową i tendencję do serwowania zepsutego jedzenia, więc już na wczesnym etapie <laughs> życia Rachel musiała dokładnie analizować to, co je. Później narodziła się krytyka kulinarna New York Timesa. I te wszystkie historie są naprawdę bardzo fascynujące i wciągające, a co chyba najważniejsze, Rachel w wywiadach lubi powtarzać, że każdą historię można opowiedzieć poprzez jedzenie. I moim zdaniem Rachel jest najlepszą przykładem tego, Rachel, przepraszam, jest najlepszym przykładem tego, że właśnie tak można opowiadać każdą historię. Poprawka, jedna książka Ruth jest wydana w języku polskim, ja mam ją w języku angielskim, Garlic and Sapphires.
Czosnek i szafiry, o tym, jak Rachel była krytyczką kulinarną New York Timesa i przebierała się, idąc do restauracji, przebierała zupełnie inne osobowości. Też bardzo ciekawa pozycja. Jak powiedziałem, jest wydana w języku polskim, więc jeśli nie operujecie angielskim, to może macie szansę, aby poznać literaturę Rachel. Więc tak. A na koniec, nie jest to najlepsza książka na pewno w historii dziejów, ale jest to moja książka, <laughs> więc teraz autopromocja. Moja książka Rozkoszny, wegetariańska uczta z polskimi smakami. Jest to historia o polskiej kuchni, ale odświeżonej polskiej kuchni. Taka wycieczka trochę do smaków dzieciństwa, które każdy z nas zna, ale właśnie w bardziej ekscytujący sposób. Odświeżam to wszystko i mam nadzieję sprawiam, że polska kuchnia na nowo staje się bardziej atrakcyjna. Nie szczędzę tutaj masełka, jest mnóstwo warzyw i mnóstwo historii, które też otulają. To w zasadzie wszystko, co chciałem wam dzisiaj pokazać z książek kucharskich. Jest jeszcze wiele. O nie, jeszcze o jednej książce chciałem powiedzieć. Chciałem jeszcze przedstawić jedną książkę w kategorii nowości, bo zastanawiałem się na początku, czy ten film powinien być o moich ulubionych nowych książkach kucharskich, a wybrałem jednak takie, które jakoś najbardziej odciskają na mnie piętno. Ale chciałem wam powiedzieć o nowej książce Nigella Lawson, która jest jedną z moich ulubionych person? <clears throat> Again. Chciałem wam powiedzieć o nowej książce Nigella Lawson, która jest moją ulubioną personą w świecie kulinarnym prawdopodobnie, bo to ona gdzieś tam zaszczepiła w wczesnym okresie mojego życia tą chęć próbowania i hedonizmu kulinarnego. Tak, mam tą książkę jedynie w oryginale, w języku angielskim, ale niedawno pojawiła się przekład polski, Cook, Eat, Repeat, czyli gotuj, jedz i powtarzaj. Jest to też powrót do podstaw Nigelli, do tego, jak zaczynała, bo jest to książka, której przepisy oczywiście są bardzo ważne, ale tutaj też się bardzo dużo czyta. To są kilkustronne wstępy do przepisów, w których też Nigella przemyca ulubione przepisy, triki i jest to po prostu świetna lektura i cieszę się, że Nigella jest niekompromisowa i wydaje taką książkę, która w zasadzie jest zaprzeczeniem współczesnych trendów. Wszyscy chcą przepisy, które są szybkie, 15-minutowe i krótkie wstępy do przepisów, bo trzeba już ugotować, a Nigella idzie naprzeciw temu i robi taką świetną książkę, więc jeśli nie macie książki Nigelli jakiejkolwiek, albo chcecie odświeżyć swoją miłość do niej, to to jest właśnie ten moment, aby to zrobić. Więc może komuś obdarujecie, albo samego siebie obdarujecie na święta tymi książkami. Mam nadzieję, że wam się podobało i mam nadzieję, że sobie coś sprawicie z tych pozycji. I też zostajcie mi znać w komentarzu, jakie są wasze ulubione książki kucharskie, bo może ich nie mam i chciałbym się z nimi zapoznać. Już wkrótce, może szybciej niż za tydzień, kolejny film z nowym przepisem, więc zachęcam was do obserwowania, aby być na bieżąco. Życzę wam wesołych świąt i do zobaczenia.